Udało nam się przenieść cały festiwal właśnie online, czyli do tej wirtualnej rzeczywistości.
Jesteśmy gminą, która potrafi się bardzo szybko przystosować do istniejących warunków i chcę powiedzieć tym, którzy nie uczestniczyli w naszych poprzednich edycjach festiwalowych, że zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, siedzimy na łące, śpiewają ptaki, wieje lekki wiatr, słońce grzeje i gdzieś w dali słychać plusk wody. To była atmosfera Juszkowa i tamtejszych festiwali. Uśmiechajcie się, bo czeka was mnóstwo fantastycznych przeżyć, wesołych, czasami trochę wstrząsających, czasami odrobinkę smutnych, ale gwarantuję, że wszystko dobrze się skończy.
Spektakl nosi tytuł Kto tam?
Kto tam?
Występują zwierzęta. I y, tych zwierząt jest...
Dokładnie tyle, ile ścianek naszej kostki.
Czyli?
Sześć.
Sześć. Tak. Jest. No właśnie.
No ja myślę, że jeżeli mamy wśród widowni kogoś, kto się na operze zna, to może by żyrafę jednak zatrudnił, może tak na próbę.
Zatrudnił?
Moi drodzy, tu lalki są zbudowane z różnych kuchennych przedmiotów. Mówiłem wam na początku spektaklu, że kiedy byłem w waszym wieku, to pożyczałem od mojej babci z szuflady kredensu łyżki, takie foremki. To jest grzeczny rycerz i jego przyszły teść, król, ojciec królewny łyżeczki. Zużyliśmy około dwudziestu łyżeczek na jej postać.
Basia wymyśliła kufer, co mi się bardzo spodobało, więc został ten kufer właśnie w tej formie i trwa do dziś. Jesteś lalką, nic na to nie poradzisz. E, ale to jest właśnie pyskówka. E, rzeczywiście w naszych przedstawieniach e, występują różne techniki lalkowe.
Czy podobał Wam się spektakl?
Witam Was w Pracowni Plastycznej Ośrodku Kultury, Sztuki i Biblioteki Publicznej Gminy Pruszcz Gdański.
Wy jesteście takim absolutnie wyjątkowym teatrem na polskiej scenie, bo teatrem rodzinnym, teatrem, w którym ta pasja do lalek, do teatru już od czterech pokoleń funkcjonuje, prawda? Jak to się zaczęło?
Tak, no w tym wypadku bijemy wszystkich na głowę. Oczywiście są teatry rodzinne, ale takie, które obejmowałyby aż cztery pokolenia, no to nie, czyli mój tata, ale wcześniej jego tata i brat jego taty,
No i mama twoja.
mama, małżonka moja urocza i nasza córka.
Ona jest tym czwartym pokoleniem.
Nasza córka jest czwartym pokoleniem, który właśnie córka nam jest też aktorką, kończyła tę samą szkołę w Białymstoku co my, ale też jest scenografem. I ta scenografia, którą tu widzicie, czyli ta skrzynia i nasze lalki są jej projektu, a też częściowo jej wykonaniu.
Znaczy lalki, te lalki.